Cześć, witam w nowym filmie. Krótkim, postaram się, żeby był krótki. A film będzie o tym, że wymieniłem mikrofon. Teraz do Was mówię z nowego mikrofonu. Dzisiaj strasznie pizga wiatrem, więc jest dobry moment, żeby ten mikrofon krótko przetestować i zobaczyć, jak działa. A mikrofon to jest, nie wiem, czy dobrze wypowiem, opowiem po polsku, Rode. Tam jest jakiś taki znaczek przy O, nie wiem, jak to się wymawia, więc powiem Rode Lavalier chyba. <laughs> A nie przygotowałem się. Rode Lavalier, Lavalier czy Lavier dwójka, czyli taka ulepszona wersja oczywiście jedynki, a to jest chyba tak naprawdę ulepszona wersja Rode Go. Tak mi się wydaje. Co on ma lepszego, to nie wiem do końca. Na pewno ma w zestawie fajną gąbeczkę oraz o tu ograniczenie do 40 przez Bojano. Ma gąbeczkę i ma też fajną osłonę przeciwwiatrową, którą mam aktualnie założoną. No jest to marka, która robi dobre mikrofony, dobre takie, no chyba mikrofony, nie wiem, czy jakieś sprzęty jeszcze robi, więc no myślę, że jakość powinna być dobra. Dlaczego wymieniłem mikrofon? Ponieważ no jakiś czas temu pokazywałem Wam, że mam mikrofony, dwa mikrofony bezprzewodowe, z dwa odbiorniki i nadajnik, albo na odwrót, jeden odbiornik i dwa nadajniki firmy Boya. I one działają fajnie, tylko że no jeden film nagrałem tymi mikrofonami i tam ktoś mówił, że jest gorzej niż poprzednio, a to też wynikało trochę z tego, że ciężko jest ten mikrofon umieścić w kasku, gdyż jeszcze w moim kasku ok, ale ja teraz będę jeździł w kasku mojej żony, bo mój jest już bardzo zużyty i stwierdziłem, że sobie będę jeździł w kasku mojej żony, który jest praktycznie jak nówka. Nie ma za bardzo jak tego mikrofonu umieścić. On jest dosyć duży, ma klips, ale ten klips trzyma się bardzo słabo. On jest fajny, jak żeby go założyć, nie wiem, na ubranie, na koszulę. Tam się trzyma bez problemu, ale problem jest, żeby założyć go w kasku. Tym bardziej tutaj, bo tutaj jest taki podbródek sztywny. No i jak go założę o podbródek, to To niestety on się słabo trzyma, no i też nie ma za bardzo jak go umieścić, bo jest w kasku mało miejsca, a on jest dość duży. No ciężko to powiedzieć, po prostu nie idzie go ułożyć, można go włożyć luzem gdzieś tam z boku kasku, ale wtedy on lata i też zbiera trochę za bardzo wiatr i to wszystko, bo jakościowo dźwięk według mnie jest bardzo dobry. Ale te mikrofony, no wystawiłem je na sprzedaż, zobaczę, czy się sprzedadzą, a jak nie, no to je zostawię i będę je może do tej serii Pokaż swój motocykl wykorzystywał. No zobaczę jeszcze, jak się sprzedadzą, to sprzedadzą. Jak nie, to nie, to będę je używał. Jak się sprzedadzą, to będę, jeżeli będzie ta seria, to nagrywał tym mikrofonem. I jeszcze jaki jest powód? No nie wróciłem do mikrofonu Boya, który miałem wcześniej. Tak myślałem, żeby do niego wrócić, ale on mi się gdzieś po prostu zgubił. Miałem przeprowadzkę i po prostu się gdzieś zgubił. Nie wiem, gdzie on jest, ale on miał taki minus, że kabel był bardzo długi, bo chyba miał 3 metry. On zawsze był jakoś tam pozwijany, przeszkadzał. I według mnie minusem tego mikrofonu Boya było jeszcze to, że ten mikrofon miał własne zasilanie, baterię. No i to była taka bateria, która no, jeżeli jest nowa, to działa fajnie, daje dobry sygnał ten mikrofon, ale jeżeli zaczyna już troszkę, znaczy ona ma to do siebie, że napięcie spada, napięcie chyba tak to się nazywa, i on nagle, powiedzmy, nagrywam jeden film i jest dźwięk bardzo dobry, a nagrywam drugi, no i ten sygnał już jest słaby ze względu na tą baterię. Ten mikrofon raz, że ma kabelek tylko 120 centymetrowy, więc ten kabel mi tam gdzieś nie wisi, bardzo nie przeszkadza. Dwa, że on pobiera zasilanie bezpośrednio z urządzenia. No ma to swoje teoretycznie plusy i minusy. Jeżeli bateria w kamerze jest jakaś słabiutka, to jest to pewnie minus, ale tutaj bateria w tej mojej kamerze Insta Ace Pro jest dosyć dobrą baterią i ona trzyma przynajmniej 3 razy dłużej niż bateria, którą miałem w GoPro 7. A baterię mam dwie, więc tutaj no nie boję się jakoś o to, że tego prądu mi zabraknie. A że pobiera bezpośrednio z urządzenia, to pobiera, wydaje mi się, że jakiś tam stały prąd, więc przez cały czas to zasilanie jest i nie ma jakichś obaw, że nagle, nie wiem, w trakcie nagrywam sobie jakiś filmik w trakcie jazdy, jakiegoś dłuższego wyjazdu, a ta bateria mi siada.
I dźwięk przez to jest dużo gorszy. Ja jestem ciekaw, jaki będzie dźwięk z tego mikrofonu. No szczerze mówiąc, zainwestowałem trochę kasy, więc chciałbym, żeby te mikrofony Boya mi się sprzedały, bo wtedy zwróci mi się cena tego mikrofonu. Wystawiłem te mikrofony Boya na sprzedaż. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to w zakładce chyba społeczności mam wrzucony post z linkiem do OLX-a, cena 350 zł. No z góry mówię, że te mikrofony do kasku to będzie problem włożyć, chyba że ktoś faktycznie ma jakiś taki kask, gdzie no, ma tyle miejsca, że ten większy mikrofon jest ok. Jakby ktoś chciał na przykład do nagrywania sobie samego dźwięku na zewnątrz, też słyszałem takie opinie, że ktoś właśnie w motocyklu miał i żeby nagrywać sobie nie tam swój głos, tylko dźwięk, który jest na zewnątrz, to montował sobie go na kasku z tyłu, czy gdzieś tam na kurtce z tyłu. No wiadomo, żeby nie wiało za bardzo wiatrem, a on zbierał dźwięk silnika, zbierał dźwięk wydechu. No i działało to całkiem spoko. Albo jak ktoś po prostu chce, no nie wiem, sobie jakieś wywiady nagrywać, czy po prostu ma taką opcję, że nagrywa sobie jakieś tam, nie wiem, podcasty czy cokolwiek, to dźwięk jest bardzo dobrej jakości. Dobra, reklama już była. Ja już chyba powiedziałem wszystko, co chcę, co chciałem powiedzieć. Później sobie dzisiaj sprawdzę, jak ten głos się nagrał. Wrzucę ten film, myślę, że dzisiaj, czyli w sobotę. Miał być film o olejach, ale ten film o olejach to wrzucę prawdopodobnie jutro albo za tydzień. No i chciałbym, żebyście ocenili. Tym bardziej te osoby, które oglądają mnie jakiś czas, to prosiłbym o ocenę tego, jak działał, jaki dźwięk był z boi, jaki dźwięk z tej boi przewodowej, później jaki dźwięk był z boi bezprzewodowej, no i jaki dźwięk jest tutaj. Jestem ciekaw waszej oceny. Ja mam nadzieję, że będzie dużo lepszy. Tak jak mówiłem, dzisiaj bardzo wieje, chociaż tego nie widać, że wieje, ale wieje. Więc czekam na wasze komentarze, czy jest dobrze, czy jest źle. No i tyle. No ja mam nadzieję, że tutaj zainwestowane prawie 400 zł w ten mikrofon sprawi, że ten dźwięk będzie fajny, bo ja co prawda nie nagrywam jakichś profesjonalnych filmów, nie mam profesjonalnego kanału, ale ja lubię takie sprzęty, lubię takie gadżety. No i też właśnie robię to po to, żeby ten dźwięk był w miarę dobry. Lubię sobie pogadać podczas jazdy. Często jeżdżę sam, więc no nie mam do kogo pogadać, czy na postojach, czy w trakcie jazdy. No w trakcie jazdy to w ogóle, bo mam interkom, ale on to jest taki chiński, on się nie paruje z takimi lepszymi. Teraz na zlot jeden i drugi będę prawdopodobnie jechał z kolegą, więc tam na postojach będzie można sobie pogadać, ale lubię też sobie wam nagrać film w trakcie jazdy. No a w trakcie jazdy wiadomo, wiatr wieje, szum jest. No i chciałem, żeby ten dźwięk był lepszy niż był dotychczas. Dobra, bo zaraz miał być krótko, zaraz się zrobi pewnie 10 minut, więc tutaj jeszcze sobie wejdę w ten zakręt i kamerkę wyłączę. Dobra, to by było na tyle. Żegnam się z wami i do następnego.